Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Moim i Państwa gościem jest Leszek Kraskowski, dziennikarz, a pogadamy o jednej z bardziej bezczelnych ściem Dudy o nazwie Medyczny Fundusz Prezydenta. Kiedy w 2020 roku wszyscy się oburzyli na Dudę, że podpisał 2 miliardy złotych na propagandową szczujnię, to żeby złagodzić to, ogłoszono powstanie Prezydenckiego Funduszu Medycznego, który miał wynosić bodajże 12 miliardów złotych, żeby przykryć te 2 miliardy na TVP i być przeznaczony na rozwiązywanie problemów onkologicznych. Z tego funduszu praktycznie niczego nie wydawano. Tych pieniędzy tak naprawdę też nie było specjalnie. Leszku, bo ty żeś to zgłębiał, opowiedz, na czym polegało tak naprawdę, jak wyglądała ta wioska potiomkinowska, ten miś Dudy i Morawieckiego upichcony, żeby no niestety dość skutecznie okłamywać wyborców.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Cię, Janku. Fundusz Medyczny prezydenta Andrzeja Dudy, tutaj mam taki plakat piękny za moimi plecami, to bardzo sprytna rozgrywka propagandowo-PR-owska, wymyślona tutaj. Są różne opcje, kto to wymyślił. Moi rozmówcy twierdzą, że wymyślił to minister Łukasz Szumowski, ówczesny minister zdrowia. Pomysł został przekazany do kancelarii Morawieckiego. Tam sprytni PR-owcy Morawieckiego uznali, że jest to bardzo dobry pomysł i został on sprzedany właśnie Andrzejowi Dudzie. Sondaże rzeczywiście były, topniało poparcie dla pana prezydenta wtedy, kiedy podpisał owe słynne 2 miliardy złotych dla TVP. W tym czasie zdominowany przez opozycję Senat chciał, aby te 2 miliardy poszły na onkologię. Wymyślono więc, że będzie i wilk syty, i owca cała, czyli telewizja dostanie te swoje 2 miliardy, żeby być tą tutaj propagandową odnogą PiSu, natomiast żeby się ludzie za bardzo nie buntowali i nie psioczyli, to onkologia i dzieci chore na nowotwory, na choroby rzadkie też dostaną odpowiednie nowoczesne terapie, a nawet leczenie zagraniczne, żeby nie było to tak, że głównie na zrzutkach zbieramy na leczenie takie ratujące życie za granicą. I to też ogłoszono w marcu, 8 marca 2020 roku, w Dzień Kobiet, minister Szumowski, prezydent Duda ogłosili, że właśnie będą taki program realizować i dzięki temu, no już jak tutaj zacytuję, bo sobie wynotowałem, co pan prezydent wtedy powiedział, dzięki funduszowi medycznemu wzrost środków na ochronę zdrowia będzie nie tylko wielki, a wręcz ogromny. No i początkowo, ponieważ no, wiadomo było, że już rok biegnie, no więc była mowa, że w roku 2020 zostanie wydane 2 miliardy, zostaną wydane 2 miliardy złotych z tego funduszu, a co roku kolejne 4 miliardy będą wydawane. Ja w czwartek przysłuchiwałem się posiedzeniu Sejmowej Komisji Zdrowia i moje wrażenia po tym posiedzeniu są takie, jak pani profesor Alicji Chybickiej, która stworzyła onkologię dziecięcą we Wrocławiu. Ona powiedziała, jestem przerażona. Ja też jestem przerażony i to powiedziałbym, jestem przerażony nie tylko dokonaniami PiSu w tej dziedzinie, ale również jestem przerażony stanem wiedzy, a raczej niewiedzy reprezentantów Ministerstwa Zdrowia. Pan minister przyszedł z papierami, które podejrzewam poprzednicy mu zostawili, z których wynikało, no, że w zasadzie nie jest tak źle. No bo na przykład na remonty SOR-ów, czyli szpitalnych oddziałów ratunkowych, które jak wiadomo no, są przeciążone i czasami zdarza się, że chory czeka kilkanaście godzin na przyjęcie, że brakuje sprzętu i tak dalej. No nikt nie będzie tutaj specjalnie uzasadniał, jak bardzo potrzebne są pieniądze na ratownictwo medyczne, na SOR-y. No i z papieru wynika, że 1,5 miliarda zostało wydane na SOR-y. Źle? No, wydaje mi się, że całkiem fajnie. Natomiast prawda jest taka, że wydano je tylko i wyłącznie na papierze, dlatego że tak naprawdę planowane są remonty na właśnie rok 2024 i 2025. Przypominam, fundusz powstał w roku 2020. I jest to kolejny fundusz propagandowy PiSu nie tylko dlatego, że pan prezydent mógł się nim pochwalić. Również dlatego, że tak jak Janku opowiadaliśmy już naszym widzom o FOZzie 2 PiSu, czyli o funduszu covidowym, który głównie szedł tam, gdzie są wyborcy PiSu, czyli do tak zwanej Polski B, na ścianę wschodnią, Podkarpacie. Tutaj zrobiono dokładnie to samo. Już w warunkach przetargowych, w warunkach konkursowych wpisano, że jeżeli szpital chce dostać jakieś dofinansowanie z funduszu prezydenckiego, no to jego pacjenci no, muszą pochodzić ze wsi albo z małych miejscowości. Wpisano, wyobraźcie sobie Państwo, gęstość zaludnienia do warunków specyfikacji przetargowej. No wydaje mi się, że no to gęstość zaludnienia to owszem, w czasie pandemii ma znaczenie, prawda? Im mniejsza, tym jest większa szansa, że się ta pandemia nie będzie rozprzestrzeniać, ale tutaj nie mówimy o pandemii. Mówimy o tym, że właśnie tam, gdzie jest najmniejsze zaludnienie, to tam idą największe pieniądze. A w przypadku profilaktyki to było jeszcze lepiej. Na jedną złotówkę wydawaną na profilaktykę w dużych miastach przypadało 100 złotych wydawane na wsiach i w małych miejscowościach. Także mamy tutaj do czynienia z kolejnym stricte propagandowym funduszem, bo na przykład miasta na prawach powiatu mają tych SOR-ów 90 kilka, no to jak się przyjrzeć warunkom przetargu, to tylko pięć szpitali mogło wystartować w konkursie, co nie znaczy, że w ogóle coś tam zrobiono, bo wyglądało to wszystko tak. Ja rozmawiałem wczoraj, dzisiaj rozmawiałem z byłym szefem Urzędu Rejestracji Leków, doktorem Leszkiem Borkowskim, i pytam, panie doktorze, jak tam, bo wiem, że on sam był zresztą, jest pacjentem onkologicznym, więc sprawy onkologii są mu bardzo bliskie. Mówię, poszły jakieś pieniądze na szpitale z funduszu prezydenckiego? On mówi, skąd w życiu, tam prawie nic nie poszło. Mówię, jak to? Przecież miliardy miały pójść. No ale to wyglądało tylko tak, że pojawiał się ktoś z czekiem, robił sobie zdjęcie z tym czekiem, żeby to ładnie w gazecie wyglądało i na tym cała dotacja, inwestycja się kończyła. W tej chwili na tym funduszu leży sobie, zalega ponad 7 miliardów złotych, a jednocześnie szpitale są zadłużone na 21 miliardów złotych. No, pieniądze wydawano w trakcie kampanii wyborczej. Pan minister Adam Niedzielski wydawał je w swoim okręgu wyborczym i nagle się znalazły pieniądze właśnie z tego funduszu. Po prostu mamy tutaj kolejny fundusz covidowy. Oczywiście tam było 190 miliardów, to są nieporównywalne w ogóle środki i tam wydawano je również na zakup śmieciarek, na remont szkół, remont dróg. No tutaj takich numerów nie robiono. Na szczęście jakieś pieniądze zostały przeznaczone na leczenie dzieci za granicą i na nowe terapie onkologiczne. Natomiast wszystko to robiono z kolosalnym poślizgiem.
Najbardziej absurdalne w tym wszystkim było to, że podczas posiedzenia Sejmowej Komisji Zdrowia osobą, która była najlepiej zorientowana w tematyce i miała kompletne dane, był przedstawiciel Związku Powiatów Polskich, pan Marek Wójcik, który powiedział: proszę Państwa, wy tutaj dyskutujecie o tym, że 7,3 miliarda złotych zostało przeznaczone na inwestycje z funduszu prezydenckiego, a ja wiem, że 40 milionów złotych, bo bardzo dokładnie
I nam się zawiesiło coś tutaj. Leszku?
był wkurzony na reprezentanta Ministerstwa Zdrowia.
Mamy problem z twoim połączeniem internetowym albo moim.
Powiedział krótko. O, ja słyszę dobrze.
Dobrze, to jeszcze raz wróćmy, że miało być 40 milionów złotych wydane, tak?
No teraz coś się dzieje. No więc
Tylko.
były minister zdrowia, a obecny przewodniczący Komisji Zdrowia Bartosz Arłukowicz zażądał bardzo szczegółowej specyfikacji dotyczącej tych wszystkich przetargów, konkursów, dlatego że ministerstwo rozpisało to wszystko na niecałych 4 stronach maszynopisu, te 12 miliardów złotych. Także my tak do końca nie wiemy, jak ten fundusz wygląda. Wiadomo, że nie wygląda, że te pieniądze głównie leżały albo były wydawane tam, gdzie są wyborcy PiS-u.
Czyli to po prostu był tylko taki zabieg księgowy, który pozwolił im relokować te pieniądze po prostu na kiełbasę wyborczą.
Tak, bo to nie są jakieś nowe pieniądze, które nagle się pojawiły, bo pan prezydent sprzedał swój słynny żyrandol. Nie, to są pieniądze, które normalnie byłyby w NFZ-cie, ale tak zostały wydzielone po to, żeby pan prezydent mógł ratować ludzkość i chwalić się tym w czasie wszelakich kampanii wyborczych. Natomiast organizacje onkologiczne już wcześniej podnosiły to kwestię tego, że tak naprawdę to się nic nie dzieje i że ten fundusz to tak naprawdę to jest taka jedna wielka lipa. No, jakoś specjalnie się to nie przebijało do świadomości społecznej. Ja mam tutaj takie zestawienie, które opracowała Ogólnopolska Federacja Onkologiczna i już to zrobili w październiku 2021 roku, czyli fundusz już istniał sobie ponad rok i oni mówili, że ze środków funduszu medycznego powinny zostać wydane 4 miliardy, a wykorzystano 171 milionów złotych, że to są w ogóle no, dramatyczne dysproporcje, że na przykład na leczenie dzieci przeznaczono z funduszu zaledwie 110 milionów złotych, na leczenie za granicą 36 milionów, a na dostęp do technologii lekowych 25 milionów złotych. A na bardzo kosztowne, innowacyjne terapie nie wydano z funduszu medycznego ani złotówki.
Czyli, ale to przypomnijmy,
Ale Ogólnopolska Federacja Onkologiczna, jak fundusz już funkcjonował półtora roku.
po co to tak naprawdę powstało? To powstało po to, żeby zrównoważyć narrację, że PiS przekazuje 2 miliardy złotych na hejt na TVP, a jednocześnie
Tak. Że mamy tak bogaty kraj, jest przecież dobra zmiana, gospodarka jest tak pędzi, że Niemcy nam zazdroszczą, prawda?
tak.
Pamiętamy tę narrację. No więc przekazujemy 2 miliardy złotych na rozwój mediów publicznych, bo to się przecież tak mówiło, na Polskie Radio, telewizję i tak dalej, ale stać nas również, jedno nie wyklucza drugiego. No, przecież skoro stać nas i na telewizję, stać nas również na opiekę medyczną, zwłaszcza dla najmłodszych, zwłaszcza na onkologię. I tutaj pan prezydent fotografował się z ministrem Szumowskim i no, tak jak mam tutaj na tym plakacie. Ten plakat nadal jest na stronie Kancelarii Prezydenta, więc można sobie też taką fotę z nim zrobić. Fajnie by było, gdyby ktoś policzył, ile tych pieniędzy gdzie poszło. Tutaj bardzo sprytnie zachował się przewodniczący Komisji Zdrowia Bartosz Arłukowicz, który zażądał bardzo starannego zestawienia, kto dostał jakiekolwiek zlecenia, bo za moment się dowiemy, że to znowu jakiś handlarz złomem, starzyzną, czy inny handlarz bronią, czy też, nie wiem, instruktor narciarstwa. Zupełnie jest to prawdopodobne, że z tych pieniędzy, które jednak zostały wydane, ileś tam zachachmęcono. No bo gdyby nie zachachmęcono, no byłoby to coś absolutnie niesamowitego i coś, co się w tych pisowskich ostatnich 8 latach praktycznie nie zdarzyło.
Czyli, ale przybliżmy widzom, żeby zrozumieli, że nie istniał tak naprawdę fundusz prezydencki, to jest taka piarowski szyld, jakaś taka wizytóweczka, którą powieszono w internecie, zrobiono o niej kilka materiałów, nawet zrobiono jeden wywiad.
W każdym razie
Ty przed tym programem przypomniałeś o pewnej korespondencji, która pokazała, do czego ten wywiad był potrzebny, którą poznaliśmy dzięki tej aferze mailowej Dworczyka, czyli poufna rozmowa.com, która publikuje stenogramy. Co tam wyszło przy tej okazji?
No tam wyszło, że właśnie pamiętam takie sformułowania, to jest mail do szefa Polskiej Agencji Prasowej, znajdź jakiegoś sprytnego dziennikarza, wywiad już jest praktycznie gotowy, narracja jest gotowa, trzeba go tylko poprzecinać pytaniami. No i właśnie poprzecinano pytaniami i stworzono wtedy właśnie narrację o tym, że pan prezydent występuje z inicjatywą taką jak Fundusz Medyczny. No i wtedy na czołówkach pisowskich mediów, w wiadomościach i tak dalej wałkowano bez końca, jak to będziemy teraz zdrowi i cali szczęśliwi. Śmieszna sytuacja była przedwczoraj, czyli na czwartkowym posiedzeniu 25 stycznia na Komisji Zdrowia, bo posłowie i posłanki PiSu zaczęli zarzucać przedstawicielom Koalicji Obywatelskiej: zaraz, zaraz, ale przecież wy też głosowaliście za tym funduszem, poparliście go. Sejm głosował za, tam parę osób się zaledwie wstrzymało, Senat poparł, no więc jak to? Byliście za tym funduszem, a teraz go krytykujecie? No i oczywiście parlamentarzyści koalicji odpowiedzieli: zaraz, zaraz, ale wy obiecywaliście, że wydacie te pieniądze na chore dzieci. No to jak mogliśmy być przeciw? A teraz się okazuje, że większość tych pieniędzy to leży sobie na koncie i czeka na lepsze czasy. A fundusz no, był typowo, typowo propagandowy. No pieniądze, jeżeli już wydawano, to wydawano tam, gdzie są wyborcy PiS, a więc ściana wschodnia, wsie, małe miejscowości, tak żeby z tym przekazem, że pan prezydent Andrzej Duda tu o was pamięta, mieszkańcy, no nie wiem, Krupiej Wólki, dajmy na to, prawda? No i o to chodziło. No to jest fundusz covidowy 2, tylko że mniejszy, mniej rozpropagowany, natomiast pan prezydent i PR-owcy Morawieckiego, no tutaj naprawdę dwoili się i troili, żeby pokazać, jak pan prezydent się stara, docierając do każdej wioski z profilaktyką. No oczywiście parę dobrych rzeczy udało się zrobić dzięki temu funduszowi, ale one i tak by się dokonały, tylko po prostu z innej kieszeni by te pieniądze pochodziły. Na przykład zorganizowano szczepienia, tak?
Bo jeszcze raz, to jeszcze raz podsumujmy. Nie stworzono, nie zorganizowano żadnych nowych pieniędzy, po prostu ometkowano
Szczepienia zorganizowano. Tak.
funduszem medycznym niektóre wydatki na służbę zdrowia i uwaga, pod pretekstem tegoż funduszu zaczęto dotować pewne regiony, pewne miejsca, żeby, krótko mówiąc, kupić głosy.
Parę pieniędzy. Tak, dokładnie, dokładnie tak. No wyobrażasz sobie coś takiego, że wchodzą ludzie z orkiestry Owsiaka, dostali pieniądze z Narodowego Funduszu Zdrowia, kupują za nie łóżka szpitalne i respiratory z NFZ-u i tam te serduszka swoje przyklejają, że to jest właśnie wszystko dzięki Owsiakowi. No paranoja kompletna. A tutaj Owsiak nigdy by czegoś takiego przecież nie zrobił. A tutaj no, w świetle Jupiterów, przy kamerach robiono coś takiego i no, w opozycji wówczas, opozycja zresztą podnosiła pewne zastrzeżenia, że to nie jest żadna nowa jakość, że to jest dodatkowy fundusz, no ale skoro ma to iść na leczenie dzieci, no to dobrze, no bo zawsze w NFZ-cie tych pieniędzy brakowało, zwłaszcza na leczenie chorób rzadkich. No i to widzimy, no cały czas widzimy, no wystarczy wejść na zrzutkę i zobaczymy, ile dzieci, ile rodziców dzieci ciężko chorych na choroby rzadkie, na nowotwory zbiera pieniądze na operacje, na leczenie za granicą. Widzimy to. Z tego funduszu niewielkie pieniądze, no ale jednak wydano na te zabiegi. No ale to i tak by to zrobił NFZ, także to nie jest to jakby nowego. Natomiast propaganda była ogromna, że Marek W., ten jedyny człowiek na sali powiedział, no może tam parę innych przytomnych, ale najzorientowany
Szanowni
bardzo.
Państwo, mamy pewne problemy z łącznością. W każdym razie resume jest takie, że po prostu fundusz prezydencki to jest taka krowa po prostu, która dużo muczy, a mało mleka daje. Czysty PR, czyste kłamstwo, po to, żeby po prostu, żeby tak najkrócej rzecz biorąc, żeby ludziom się wydawało, że PiS to nie jest taka bezduszna partia, która woli wydać 2 miliardy złotych na propagandę, na hejt, zamiast na leczenie dzieci. Szanowni Państwo,
Janku, jeżeli mnie słychać, to ja bym jeszcze podsumował tylko, dobrze?
no to podsumuj.
Słychać mnie? No więc chciałem podsumować, że właśnie to pięknie ujął Marek Wójcik, czyli ekspert Związku Miast Polskich, który powiedział, że bardzo miasta czekały na te pieniądze z tego funduszu prezydenckiego, że być może uda się wyremontować szpitale. No i podsumował to pięknie, że z budżetu państwa 0 złotych dostaliśmy na szpitale.
Z funduszu prezydenckiego 0 złotych dostaliśmy na szpitale, z Polskiego Ładu 0 złotych dostaliśmy na szpitale i z Unii Europejskiej, ponieważ wiadomo, że pieniądze zostały wstrzymane, również 0. I to jest właśnie takie podsumowanie tego wszystkiego. Jedno wielkie zero.
Szanowni Państwo, a ja polecę historię bez cenzury, koniec mitu Kościuszki, o tym, jak naczelnik i jego powstanie zaszkodziło Polsce, a także, drodzy Państwo, o gejowskim militaryzmie Prus. Twórca wojskowej potęgi Niemiec brzydził się kobietami. Jedyny obraz, jaki wisiał w bunkrze Adolfa Hitlera w Berlinie w 1945 roku, to był portret króla Prus Fryderyka Wielkiego. Naziści idealizowali Fryderyka, uważając, że jest jednym z twórców potęgi militarnej Niemiec obok Ottona von Bismarcka i oczywiście samego Hitlera. Brunatni chłopcy zignorowali jednak ważną część życia króla Prus. Otóż nie tylko był on zatwardziałym homoseksualistą, ale wręcz brzydził się płcią piękną. O tym, drodzy Państwo, historii bez cenzury. A oprócz tego zapraszam do wsparcia zrzutki Leszka. Tutaj mamy pod materiałem, jest na dziennikarstwo śledcze i na wojnę z osłabionym, ale wciąż groźnym profesorem Adamem Glapińskim, dzięki którego wpływom Leszka oskarża obecnie prokuratura. Jaka prokuratura cię okręgowa, rejonowa cię oskarża, tak?
Rejonowa Warszawa Śródmieście.
Tak, o bardzo groźne przestępstwa polegające na ujawnieniu numeru PESEL Adama Glapińskiego, które to numer jest w każdym krajowym rejestrze sądowym, a także, uwaga, o ujawnienie adresu, który już dawno nie jest adresem Glapińskiego. Proces się zapowiada po prostu bardzo ekscytująco na równi z słynnym.
Ale Janku, ale mógłby być adresem, bo gdyby pan Glapiński wprowadził się do domu, który sprzedał wiele lat temu, no to mógłby być znowu to jego adres. Ale z tego co wiem, to nie planuje.
Szanowni Państwo, do zobaczenia.